Cześć, z tej strony Krzysiek, KM Programs. Jak zawsze serdecznie zapraszam Was na kolejne spotkanie, na którym usystematyzujemy wiedzę odnośnie inteligentnych wskaźników w języku C++. Skupimy się dzisiaj na wskaźnikach Shared Pointer oraz Weak Pointer i szczególnie o tych drugich chciałbym dzisiaj powiedzieć. Natomiast na początek przypomnimy sobie i usystematyzujemy wiedzę odnośnie wskaźników Shared Pointer, które z Weak Pointerami, co by nie patrzeć, współpracują. Przechodzimy do kodu i na początek utworzymy wskaźnik Shared Pointer. O wskaźnikach mówiliśmy już na naszych szkoleniach albo powiemy o nich na odpowiednim etapie kursu, dlatego w dzisiejszym spotkaniu zakładam, że o wskaźnikach Unique Pointer czy Shared Pointer już coś wiecie i chcę się skupić na jeszcze bardziej dokładnych szczegółach technicznych, a przede wszystkim, tak jak już powiedziałem, na wskaźniku Weak Pointer. Żeby utworzyć wskaźnik Shared Pointer, używamy metody makeShared. W ten sposób utworzyłem wskaźnik Shared Pointer o nazwie sptr1, który może pokazywać na obszar int, który przy okazji został zainicjalizowany wartością 10. Okazuje się, że wskaźnik Shared Pointer możemy również utworzyć z tak zwanego surowego wskaźnika, czyli tego klasycznego, który znamy jeszcze z dawnych czasów. Utwórzmy sobie właśnie taki wskaźnik, przypiszmy mu jakiś obszar, na przykład 20 i możemy sobie zrobić std shared pointer int i tworzymy wskaźnik sptr2, inicjalizując go właśnie tym surowym wskaźnikiem. Który z tych sposobów jest lepszy? No właśnie o tym porozmawiamy dzisiaj. Porównamy sobie, co się dzieje, kiedy tworzymy wskaźnik za pomocą metody makeShared, a co się dzieje, gdy tworzymy za pomocą surowego wskaźnika. Na razie jednak zakomentujmy ten kawałek kodu i bawmy się inteligentnymi wskaźnikami. Tworzymy sobie teraz drugi wskaźnik shared pointer int sptr2, inicjalizujemy go wskaźnikiem sptr1. W ten sposób mamy teraz jeden obszar int o wartości 10, na który wskazują dwa wskaźniki sptr1 oraz sptr2. I tak to funkcjonuje. Zresztą mam nadzieję, że uważnie słuchaliście na moim szkoleniu i już to doskonale wiecie. O czym zatem chcę Wam powiedzieć teraz? Chcę pokazać Wam, jak wygląda kwestia rozmiarów tych wskaźników. W tym celu odkomentuję sobie mój wskaźnik int ptr, ponieważ przyda mi się on do tej dyskusji. Zobaczmy sobie, jaki jest rozmiar wskaźnika klasycznego ptr, czyli na przykład size of ptr.
A jaki rozmiar ma wskaźnik shared pointer, czyli sptr size of sptr1 na przykład. Uruchamiamy nasz kod i zauważcie, że shared pointer ma dwa razy większy rozmiar. Z czego to wynika? Musicie wiedzieć, że shared pointer wskazuje nie tylko na obszar, który zawiera w sobie w tym przypadku liczbę 10, ale również na blok kontrolny. Co to jest blok kontrolny? Jest to miejsce, w którym przechowywany jest licznik referencji, czyli licznik wskaźników, które pokazują na współdzielony obszar, jak również custom deleter, czyli specjalna metoda, która pozwoli nam doprecyzować, skustomizować sposób, w jaki będziemy zwalniali obszar, na który już nie będzie pokazywał żaden shared pointer. Możemy używać takiego custom delete'a do chociażby logowania faktu związanego z tym, że zwalniamy obszar. Jak taki custom deleter pisać, dowiecie się o tym już na kursie. Natomiast dzisiaj skupmy się na tym, o czym teraz tu mówię, czyli na tym, że nasz SPTR1 przez to ma większy rozmiar. Ogólnie fakt, że SPTR1 musi w cudzysłowie użerać się z naszym blokiem kontrolnym, powoduje, że ma on pewne wady, ale będziemy o tym mówić za chwilę. W każdym razie teraz już wiecie, przypomnieliście sobie, jak działa shared pointer, no to jak działa weak pointer? Piszemy sobie weak pointer, który wskazuje również na obszar int, wptr, i inicjalizujemy go wskaźnikiem shared pointer. Weak pointer to wskaźnik, który nie służy do tego, żeby móc się na przykład odwołać z poziomu tego wskaźnika do obszaru, w naszym przypadku o wartości 10. Weak pointer służy do tego, żeby dostarczyć informacji, czy obszar, na który wskazuje, jest jeszcze w ogóle dostępny, czy ktoś go nie zwolnił. Służą mu do tego specjalne metody, które posiada w sobie i tak na przykład pierwsza z nich pozwoli nam sprawdzić, czy obszar jest ciągle dostępny, expired. Std endline. Uruchamiamy kod. Obszar jest dostępny, dlatego expired jest 0, czyli obszar nie wygasł, prawda? Ponieważ ciągle wskazują na niego wskaźniki sptr1, sptr2. A dobrze, mam nadzieję, pamiętacie zasadę działania wskaźników SPT shared pointer i wiecie, że dopóki na obszar pokazuje jakikolwiek wskaźnik shared pointer, to jest on utrzymywany przy życiu, a kiedy ostatni wskaźnik przestaje na niego pokazywać, bo na przykład jest usuwany, wtedy powoduje to również fakt, że ten obszar będzie zwolniony. Ostatni wskaźnik wie, że jest ostatnim, ponieważ ma licznik referencji zaszyty w bloku kontrolnym i wszystko układa nam się w jedną logiczną całość. Dlatego, żeby teraz pokazać Wam, że expired działa dobrze, wystarczy, że na przykład zrobimy sptr1 równa się null ptr Sptr2 równa się null ptr i w tym momencie zobaczycie, że expired będzie 1, czyli prawda, ten obszar już nie jest wskazywany przez żaden wskaźnik, więc nie będziemy za bardzo mogli się do niego już dobrać. Zobaczmy zatem, w jaki sposób można z poziomu weak pointera przydzielić obszar do jakiegoś innego wskaźnika shared pointer, bo weak pointer co prawda sam nie potrafi się odwołać do obszaru, pokazać nam, jaką ma on wartość, ale pozwoli nam przydzielić ten obszar do kolejnego wskaźnika weak pointer. Wystarczy zrobić na przykład w ifie shared pointer int, weźmiemy na to jakiś sptr3 i wywołamy specjalną metodę lock. Ta metoda sprawdzi, czy obszar, na który pokazuje weak pointer, jest jeszcze dostępny. Jeżeli tak, to zwróci jego adres do sptr3, do naszego nowego wskaźnika shared pointer. Dlatego już możemy sobie teraz zobaczyć, czy sptr3 działa tak, jak się należy. Oczywiście służy do tego chociażby operator dereferencji. W przeciwnym razie, jeżeli coś pójdzie nie tak, na przykład wypiszmy sobie na szybciutko, a chociażby jakiś error. Teraz, kiedy obszar ciągle jest wskazywany przez wskaźniki sptr1 czy sptr2, weak pointer zezwoli na przydzielenie tego obszaru do wskaźnika sptr3. Widzicie, jest wartość 10. Natomiast gdybym odkomentował moje dwie linie, które przypisują dwóm wskaźnikom inteligentnym null ptr, nasz obszar już nie będzie dostępny, w związku z czym pojawi się komunikat error. I w taki sposób działa wskaźnik weak pointer. Możemy na koniec dyskusji o wskaźniku weak pointer powiedzieć sobie, że możemy na przykład jeszcze wyciągnąć, ile obecnie wskaźników shared pointer pokazuje na ten wskaźnik. Zrobimy to za pomocą metody, na ten obszar oczywiście, zrobimy to za pomocą metody useCount. Czyli w tym momencie counter jest 0, bo zauważcie, że zostały mi te dwa przypisania null ptr do sptr1 i do sptr2, ale jak to zakomentuję i uruchomię jeszcze raz nasz kod, faktycznie dwa wskaźniki shared pointer pokazują na nasz obszar. W taki oto sposób weak pointer pozwala nam jeszcze dodatkowo zarządzać takim obszarem. Na koniec tej dyskusji, tego spotkania powiedzmy sobie jeszcze o tym, jakie wady ma wskaźnik shared pointer. Pamiętajcie, żeby zawsze waszym pierwszym wyborem był wskaźnik unique pointer. On też ma swoje ograniczenia, no ale na tym polega tutaj cała różnorodność tych wskaźników, że musimy sobie umieć wybrać. Nieraz na szkoleniu już mówiłem, kiedy używać unique pointer, kiedy używać shared pointer. Dlatego jeżeli będziecie mieć jeszcze co do tego jakiekolwiek wątpliwości, serdecznie zapraszam na kolejnym naszym spotkaniu szkoleniowym. Na pewno na wszystkie te wątpliwości postaram się odpowiedzieć.
Zacznijmy więc od pierwszej wady, jaką posiada shared pointer. No z racji tego, że shared pointer ma ten blok kontrolny podczas tworzenia pierwszego wskaźnika, który jako pierwszy będzie pokazywał na pewien współdzielony obszar, no musimy przeznaczyć troszkę czasu na to, żeby ten blok kontrolny również został zainicjalizowany. Blok kontrolny zainicjalizowany będzie i zaalokowany będzie na stercie, podobnie jak obszar, na który będzie pokazywał shared pointer. I tutaj wychodzi bardzo ważna kwestia odnośnie tego, żeby zawsze używać metody makeShared do tworzenia wskaźnika shared pointer. Ogólnie zachęcam Was do używania metod make coś tam, w zależności od bytu, który będziemy tworzyli, ponieważ nie dość, że są one wygodne, to jeszcze często zoptymalizowane pod kątem odpowiedniego bytu, który będą tworzyły. A dlaczego make shared jest lepszy niż na przykład sposób, który pokazywałem tutaj? Ano dlatego, że make shared od razu tworzy zarówno obszar, na który będzie pokazywał wskaźnik, jak i blok kontrolny. Natomiast jeżeli będziecie tworzyli wskaźnik za pomocą takiej instrukcji, czyli najpierw tworzycie surowy, klasyczny wskaźnik, tak jak tu PTR, a później dopiero używacie go do zainicjalizowania wskaźnika SPTR2, to najpierw zostanie utworzony obszar przeznaczony wskaźnikowi PTR, a później jeszcze osobno blok kontrolny. To po co robić to na dwa razy? Po co dwa razy sięgać do sterty, kiedy make shared zrobi to dla nas naraz? Przy okazji pamiętajcie, że gdybym na przykład zrobił kolejne podejście, to znaczy tutaj, żeby nie było konfliktu nazw, zrobimy sobie na przykład 22, a tu 33. Jeżeli zrobię takie przypisanie, czyli użyję dwa razy surowego wskaźnika PTR do zainicjalizowania wskaźników SPTR22 i SPTR33, to w tym momencie mamy sytuację, gdzie w pamięci utworzy się co prawda tylko jeden obszar przydzielony do PTR, ale każdy z tych inteligentnych wskaźników dostanie swój blok kontrolny. I teraz w momencie, kiedy na przykład usunę SPTR22, blok kontrolny związany z tym wskaźnikiem będzie myślał, że jest to ostatni wskaźnik, który pokazuje na obszar przydzielony PTR i ten obszar zwolni. No i chyba nie muszę dalej kontynuować tej dyskusji. Domyślacie się, że SPTR33 zostanie z niczym i zaczną się dziać w programie dziwne rzeczy. Dlatego odradzam Wam używanie tej instrukcji, takiego sposobu tworzenia inteligentnego wskaźnika. Zawsze róbcie to za pomocą metody make shared. Jeżeli chodzi o, no tutaj muszę niestety ten wskaźnik zostawić, bo będzie on potrzebny troszeczkę niżej. Jeżeli chodzi o kolejne fakty, które należy powiedzieć odnośnie wskaźników shared pointer, to musicie wiedzieć, że te wskaźniki nie wspierają synchronizacji podczas pracy wielowątkowej.
To znaczy, nie do końca. Tu muszę się z tego wytłumaczyć. Otóż, jeżeli chodzi o samo zarządzanie licznikiem referencji, czyli tym, który pokazuje, ile odniesień mamy do współdzielonego obszaru, czyli ile inteligentnych wskaźników shared pointer na niego pokazuje, to tutaj jest pełna atomowość. Czyli nawet gdybyśmy mieli kilka wątków i one miałyby swoje wskaźniki shared pointer i zaczęłyby wskazywać na pewien współdzielony obszar, to licznik referencji będzie zawsze radził sobie z tym, więc będziemy mieć gwarancję zarówno tego, że będzie on prawidłowo zwiększany, jak i zmniejszany pomimo pracy wielowątkowej. Natomiast samo odwoływanie się do obszaru z poziomu wskaźników shared pointer, które w pewnej ilości na niego pokazują, już nie musi być bezpieczne wątkowo. Tutaj musimy zastosować inne mechanizmy, które poznacie chociażby podczas szkolenia odnośnie wielowątkowości w języku C++. Dlatego pamiętajcie, żeby zawsze z rozwagą używać wskaźników inteligentnych i wiedzieć, kiedy który się przydaje. Jeżeli będziecie chcieli sobie przypomnieć jeszcze raz, jak to było z tym wskaźnikiem Unique Pointer, zachęcam Was do zadawania pytań na kolejnym spotkaniu, aczkolwiek o tym już mówiliśmy. Tak samo na kolejnych spotkaniach postaram się pokazać Wam na przykład praktyczne wykorzystanie wskaźnika Weak Pointer. No bo fajnie, że on tu jest, tak, pokazuje, tu zarządza, tylko tak w zasadzie to po co nam to jest potrzebne? No właśnie, mam nadzieję, że uda mi się Wam wytłumaczyć to na naszych kolejnych spotkaniach. Mam nadzieję, że udało mi się usystematyzować z Wami wiedzę odnośnie shared pointerów, pokazać, do czego służą weak pointery i mam nadzieję, że już na kolejnych spotkaniach będziemy mogli teraz jeszcze bardziej w pełni świadomie wykorzystywać je w naszych projektach. W opisie tego filmu znajdziecie linki do dokumentacji, gdzie opisany jest weak pointer i shared pointer. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z tymi materiałami. Tam również jak zawsze znajdziecie link do mojej strony KM Programs i mam nadzieję, że już wkrótce słyszymy się na naszych spotkaniach. Za dzisiaj dzięki i do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!